On był moim pośrednikiem ze światem. Często pozwalał mi się komunikować z ludźmi. Nawet kiedyś pomagał mi przy live'ach. Ale wczoraj odszedł bezpowrotnie.
Dnia 21 października w godzinach wieczornych odszedł od nas na Skype'ie vlogmateusz.
No i się po prostu wczoraj wyłączył. Stwierdził, że za dużo jest tam widzów i za dużo się tam dzieje. Po prostu nie mam na to siły.
Mateusz wziął sprawy w swoje ręce i wyjechał na Ibizę. Co? Kto to pisał?
Ja! Przecież to takie oczywiste, że siedzę na Ibizie, znaczy, że jestem na TeamSpeaku TS3 Ibiza i tylko teraz mnie tam można spotkać. Wszystkie live'y, wszystko co się będzie działo, można porozmawiać głosowo tylko i wyłącznie na TS3 Ibiza. Czy to nie jest logiczne?
No tak, aby porozmawiać prywatnie i grupowo z Mateuszem, uczestniczyć w live'ach, a także współtworzyć serwer ts3ibiza.pl, wystarczy ściągnąć program TeamSpeak i wbić na Ibizę. Szczegóły w opisie filmu.
I pamiętajcie o tym, że na Ibizie jest gorąco.
Mateusz? Po co to mówisz?
Ej, nie wiem, musi być jakaś puenta na koniec odcinka.